Boże Ciało to niewątpliwie jedno z najważniejszych dzieł filmowych polskiego kina. Opowiada o młodym chłopaku z Poprawczaka, Danielu, który pod wpływem pewnych zbiegów okoliczności zaczyna udawać księdza w malutkiej wiosce. Zanim jego oszustwo wychodzi na jaw, to udaje mu się dużo zdziałać dla tej niewielkiej społeczności. Mimo że premiera odbyła się już jakiś czas temu, to tak naprawdę dopiero teraz można stwierdzić, że nie jest to historia ulotna i łatwa do zapomnienia, a wnioski z niej płynące pozostają z widzami na długo po obejrzeniu. Dziś wraz z kanałem Nie wiem, ale się dowiem omówimy zawarty w niej pewien uniwersalny przekaz dotyczący Polaków jako społeczności podzielonej i nie umiejącej się z tego podziału wydostać. Dopiero interwencja kogoś z zewnątrz, spoza systemu, pozwala niektórym przejrzeć na oczy i zauważyć własną obłudę oraz zakłamanie. A w międzyczasie na Nie wiem, ale się dowiem została opublikowana analiza filmu Lobster, opisującego dystopijną przyszłość, w której wartość człowieka zależy wyłącznie od jego stanu cywilnego. Zapraszam zainteresowanych. Odcinek zawiera spoilery z filmu Boże Ciało.
Historia rozpoczyna się w Poprawczaku, gdzie już na wstępie oglądamy dość wymowne sceny. Widzimy młodych chłopaków znęcających się na współosadzonym. Chwilę później dokładnie ta sama grupa uczestniczy w przygotowaniach do mszy. Ukazanie tych dwóch skrajności na samym początku daje do myślenia widzowi. Film nie będzie w żaden sposób delikatny czy ulgowy dla jakiejkolwiek grupy odbiorców. Każdy widz ma się utożsamić i poczuć, że to właśnie jego dotyczy omawiany problem. Ma dojrzeć swoją winę i zakłamanie, bowiem ci sami ludzie, którzy jeszcze przed chwilą dokonywali tortur fizycznych, teraz stoją przed ołtarzem i śpiewają psalmy. Boże Ciało nie jest jednak jedynie manifestem do narodu polskiego. To przede wszystkim tragedia młodego, wykluczonego społecznie człowieka, który gdyby nie zaczął swojej udawanej przygody w sutannie, to prawdopodobnie do końca życia byłby bez znaczenia, nie pozostawiając śladu po swoim istnieniu. Młody, zdesperowany człowiek to podatny grunt na przyjęcie jakiegoś narzuconego z góry celu, na podjęcie się wykonania pewnej misji. Już przecież w tekstach romantycznych pisarze umieszczali młodych mężczyzn jako bohaterów mających za zadanie odmienić losy społeczeństwa i zdaje się właśnie tym symbolicznym motywem posłużyli się twórcy filmu. Grany przez Bartosza Bielenię Daniel zdaje się stopniowo przenikać wiarą w to, co może zdziałać. Nie dość, że nie ma nic do stracenia, to jeszcze ma sprzyjające okoliczności. Wszystko zaczyna się w momencie, gdy ksiądz Poprawczaka tłumaczy osadzonym, że modlitwa to nie jest klepanie formułek, lecz żywa rozmowa z Bogiem. To wylanie na niego swojego żalu, gniewu czy rozczarowania, bo on wszystko zrozumie.
Chłopak zostaje w końcu zwolniony z poprawczaka i wysłany do pracy w stolarni na drugi koniec Polski. Zanim wyjeżdża, to słyszy od księdza Tomasza bardzo symboliczne, jak się później okazało, słowa o tym, że jest wiele innych, łatwiejszych sposobów na czynienie dobra niż bycie księdzem. Po wyjściu na wolność ukazują się jednak negatywne cechy bohatera. Przede wszystkim brak umiejętności społecznych, co widać choćby po tym, jak pali papierosa w transporcie publicznym. Nie miał się gdzie uczyć odpowiednich zachowań, bo od dziecka obracał się w patologicznym środowisku. Tak naprawdę jedyną pozytywną rolą społeczną, jaką poznał i zrozumiał Daniel, była rola księdza. Ksiądz stanowił dla niego jedyny autorytet w życiu, był mistrzem i przewodnikiem potrzebnym zagubionemu człowiekowi. Co z tego, że chłopak odpracował swoje w poprawczaku, skoro nadal brudna przeszłość się za nim ciągnie. Nawet przez policjanta zostaje okraszony mianem gnidy. A co za tym idzie, jest upokorzony i uświadamia sobie, że nie ma dla niego miejsca w społeczeństwie. Społeczeństwo lubi osądzać i kategoryzować, lubi definiować na podstawie błędu popełnionego w przeszłości.
Po przyjeździe na miejsce Daniel tylko się w tym utwierdza. Wystarczyło tylko wpaść do kościoła na krótką modlitwę, aby się przekonać, że dalszym wykluczeniom i ocenom postawionym z góry nie będzie końca, dopóki chłopak nie zyska jakiejś roli społecznej. I jakby instynktownie, w celach obronnych, Daniel przedstawia się jako ksiądz Tomasz. Powołuje się na swój największy i jedyny autorytet, żeby tylko powstrzymać stawiane mu z góry osądy. A że ma przy sobie skradzioną wcześniej sutannę, to jego stanowisko wydaje się być początkowo dość wiarygodne. Sam reżyser Jan Komasa przedstawia nam ciekawą interpretację tego wydarzenia z życia bohatera. Bohater filmu znalazł się w sytuacji zawieszenia, którą można porównać do zdziwienia, gdy spóźniamy się na samolot. Trzeba coś zrobić, wdajemy się w rozmowę i nagle rodzi się pokusa alternatywnego rozwiązania. Człowiek zagląda za kulisy teatru rzeczywistości, sprawdza, co by było, gdyby inaczej zostały rozdane karty i rzeczywistość nagle skręca w tę stronę. Myślę, że w tym sensie jest to film o losie. Daniel zauważa, że nagle po przywdzianiu sutanny ludzie zaczynają traktować go poważnie. Mimo że jego postura i aparycja wskazują raczej na bycie dość nieokiełznanym gościem, to instytucja księdza sama w sobie nadaje mu powagi. I to jest chyba to, czego przez całe życie pragnął chłopak. Pragnął być zauważony i doceniany. Jest przecież typem showmana i świetnie czuje się przed publicznością.
Pod wpływem jednej spontanicznej decyzji chłopak znalazł się w sytuacji bez odwrotu i, początkowo przestraszony sytuacją, jednak ostatecznie podejmuje wyzwanie. Po chwili zaadaptowania się do nowej roli i nowej społeczności zaczynają jednak wychodzić na jaw pewne nieoczekiwane fakty. Rozpoczyna się część filmu, która mówi wiele o społeczeństwie, jego podziałach i siedzących głęboko urazach. Z każdym kolejnym dniem mała malownicza wioska na południu Polski staje się coraz bardziej toksycznym i brutalnym do życia miejscem, a pewne zaszłości i grzechy są na nowo odkrywane. Idąc po kolei, zgodnie z wydarzeniami, pewnego dnia proboszcz parafii zostaje znaleziony przez Daniela kompletnie pijany. Gospodyni oczywiście zapewnia, że ksiądz nie pije, jednak mówi tak tylko po to, aby zachować pozory.
Tym sposobem przed Danielem pojawiają się nowe wyzwania, jak przeprowadzenie spowiedzi czy poprowadzenie mszy. Okazuje się jednak, że jego nietypowe podejście z czasem trafia do ludzi. Społeczność nie potrzebuje odczytywanych formułek, które słyszała już setki razy w życiu. Potrzebuje kogoś, kto obudzi w nich emocje, uczucia i przywiązanie do Kościoła. Daniel okazuje się być bardzo charyzmatyczną postacią pod tym względem. Pomimo że on i pijany ksiądz proboszcz nie różnią się od siebie aż tak bardzo, to jednak przez autorów filmu sugerowana jest pewna zmiana pokoleniowa w polskim kościele. Kościół jest instytucją, która w Polsce w dość sztywnej formie trwa praktycznie od początku. Ominęły nas nawet reformacje, przez co środowisko kościelne mogło stać się bardzo hermetyczne. Ten strach przed zmianami powoduje jednak paraliż, bo dziś wszystko wokół kościoła dynamicznie się przeobraża. Nowe pokolenie, którego reprezentantem jest Daniel, może i nie zna się na formułkach, ale szuka na pewno bliskości i zrozumienia. Szuka godności i poszanowania drugiego człowieka. A w ukazanej społeczności widać ewidentnie, że nie tylko proboszcz cierpi na alkoholizm, lecz oni wszyscy w symboliczny sposób razem z nim.
Wszystkiego dopełnia sytuacja, która niedawno wstrząsnęła lokalną społecznością. Zdarzył się wypadek samochodowy, w którym zginęło kilka młodych osób z rodzin mieszkańców. Ofiarom poświęcona jest nawet tablica upamiętniająca, która znajduje się w samym centrum wsi i przy której codziennie odmawiane są modlitwy. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że za sprawcę wypadku jednoznacznie uznano męża jednej z mieszkanek. Mężczyzna miał problemy z alkoholem, a jego relacje rodzinne raczej nie należały do najzdrowszych. Jednak jak się później okazało, wina mogła równie dobrze leżeć po stronie nieodpowiedzialnych nastolatków, którzy wsiedli do samochodu pod wpływem środków odurzających, a sam mężczyzna mógł być ofiarą. Nie roztrząsając jednak tego, kto był winny, a kto nie, zwróćmy uwagę na zachowanie społeczności względem wdowy po zmarłym wypadku. Kobieta jest praktycznie wykluczona, nikt z nią nie utrzymuje kontaktu. Dostaje nawet listy z pogróżkami. Nie dość, że straciła męża, to jeszcze nie ma dla niej życia w swojej własnej małej ojczyźnie. Przekładając to jednak na skalę tej dużej ojczyzny, mamy coś takiego w sobie, jako naród, że wszelkie wypadki dzielą nas na pół i powodują wzajemne obrzucanie się winą. Możemy stawiać piękne pomniki czy tablice upamiętniające dla ofiar, możemy organizować regularne modlitwy, jednak gdzieś zawsze pozostaje ta sfera podziału i wzajemnej nienawiści. Na to właśnie chcieli zwrócić uwagę twórcy Bożego Ciała, żeby zamiast na szukaniu winnego tragedii, wypadku czy katastrofy skupić się na realnych rozwiązaniach danego problemu. Tym, kto przełamuje obłudne myślenie mieszkańców wsi, jest właśnie Daniel, który każe im wyrzucić złe emocje, pozbyć się ich i przede wszystkim nie kierować ich do drugiego człowieka.
A kiedy zdobywa już wystarczające uznanie i autorytet, to decyduje się na coś, czego nie miał odwagi dokonać proboszcz parafii.
Sławomir, bo tak miał na imię domniemany sprawca wypadku, nie został pochowany. Proboszcz miał dokonać ceremonii w momencie, gdy sprawa ucichnie. Nie chciał zwyczajnie wzbudzać kolejnej kontrowersji, dlatego uległ społeczności, która zabroniła dokonania pochówku na lokalnym cmentarzu. Tak naprawdę to było największym elementem sporu. Daniel postanowił jednak, że dopełni obowiązku proboszcza, nawet pomimo oburzenia mieszkańców. Wiedział, że dopóki sprawa nie zostanie zamknięta jak należy, nie zostanie w cudzysłowie zakopana w ziemi, dopóty spór będzie trwał, bo rozgoryczenie z nim związane będzie wiecznie żywe. Można to odczytać jako pewien manifest do narodu polskiego. Zamiast skupić się na skrywaniu urazy, toczeniu sporów o to, kto ma rację i pielęgnowaniu kompleksów z wydarzeń z przeszłości, może warto tę energię poświęcić na odbudowanie pewnej zżytej wspólnoty i pilnowanie, aby do takich sytuacji nie dochodziło w przyszłości. Społeczeństwo ma naturalną skłonność do postrzegania siebie jako podzielonego na dwie grupy, na katów i ofiary. Takie podziały w swoich powieściach diagnozowali choćby Tołstoj czy Dostojewski. Sami wydajemy na siebie wyroki i osądzamy, zamiast zażegnać spór i iść dalej ku wspólnemu dobru. Film uczy również, że głośne, spektakularne wydarzenia, o których tak ochoczo się mówi i pisze w mediach, to nie tylko dobrze sprzedający się nagłówek czy kolejny temat do dyskusji przy stole, ale przede wszystkim indywidualne, prywatne i rodzinne tragedie wielu osób. Nieważne, czy jest to wypadek samochodowy, lotniczy, czy taki związany z przemocą domową. Nieważne, czy wina jest oczywista, czy może winnych brak. Po prostu warto uszanować tę sytuację i dać jej spokojnie się rozwinąć tak jak należy, bez zbędnych osądów, które zupełnie nic nie wnoszą. Pamiętaj też, aby zajrzeć na Nie wiem, ale się dowiem, na analizę filmu Lobster i więcej ciekawostek o tym, jak działa człowiek i społeczeństwo. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.